Witam Ciebie w kolejnym odcinku pod tytułem Jak podwyższyć swój naturalny poziom testosteronu naturalnymi metodami. A zatem zaczynamy w tym momencie od sposobu numer pięć. Jeżeli chodzi o sposób numer pięć, jest to dość zaskakujące dla wielu osób, ponieważ musisz pamiętać o tym, że Twój poziom testosteronu jest zależny od Twojego poziomu tkanki tłuszczowej. Stąd też jest wielu trenerów rozwoju osobistego i personalnych przy okazji, którzy zajmują się fizycznością, którzy najpierw w momencie, kiedy dokonują transformacji fizyczności danej osoby, najpierw za wszelką cenę starają się zredukować tkankę tłuszczową. Dlaczego? Wyobraź sobie osobę A i osobę B. Osoba A i osoba B produkują taką samą ilość testosteronu. Z tym, że osoba A ma znacznie wyższy poziom tkanki tłuszczowej niż osoba B. Okazuje się, że osoba B w znacznie wyższym stopniu wykorzystuje ten testosteron. Dlaczego? Ja już to wyjaśniłem w jednym z artykułów, które opublikowałem na e, portalu True Health. Natomiast e, prawda jest taka, że w tkance tłuszczowej dochodzi do e, konwersji w dużym uproszczeniu testosteronu w estrogen, co w przypadku, kiedy tkanka tłuszczowa jest w dość znaczącej ilości, ta transformacja ma dosyć duży wymiar. A zatem najpierw zmniejsz poziom tkanki tłuszczowej w swoim organizmie, a później ciesz się wyższym poziomem testosteronu. Sposób numer sześć. Trenuj z ciężarami i nabierz masy mięśniowej. Oczywiście nabranie masy mięśniowej ma związek z poprzednim punktem i sposobem, natomiast trening z ciężarami, jak udowodniono, jest treningiem, który zwiększa poziom tkanki mięśniowej i zwiększa produkcję testosteronu, oczywiście przy zachowaniu właściwej diety. Jeżeli chodzi o trening siłowy, pamiętaj, aby wykonywać trening intensywniejszy od bardziej rozwleczonego w czasie, ponieważ im dłużej trwa trening powyżej godziny, tym poziom testosteronu zaczyna spadać. Pamiętaj, aby wykonywać ćwiczenia wielostawowe i pamiętaj, aby dosyć często trenować klatkę piersiową, barki i plecy. Dlaczego? No to o tym powiem trochę więcej w artykule, który niebawem opublikuję. Kolejną rzeczą jest to, aby w przypadku treningu siłowego pamiętać, aby swoje ciało poddawać coraz to większym obciążeniom, ponieważ jeżeli uznajesz trening siłowy, trening, kiedy to dany ciężar podnosisz pięćdziesiąt razy, nie jest to trening siłowy, jest to trening bardziej aerobowy. Metoda numer siedem. Jeżeli chcesz podnieść swój poziom testosteronu, a tym samym obniżyć poziom kortyzolu, jak pokazały badania naukowe, bardzo przydatne, bardzo przydatnym sposobem w tym względzie okazuje się medytacja i unikanie stresu. Oczywiście o tyle, o ile medytację możesz wykonywać we własnym zakresie, w dowolnej formie i kształcie, O tyle stresu w zasadzie ciężko jest Ci unikać, aczkolwiek możesz na przykład, jeżeli masz do wyboru zajęcie A i zajęcie B i wiesz, że zdecydowanie zajęcie B będzie dla Ciebie mniej stresujące, wybierasz zajęcie B. Nie jest to żadnego rodzaju ucieczka, ale pamiętaj, że stres, który jest tylko i wyłącznie wytworem Twojej wyobraźni, potęgowany przez emocje, jest czymś, co może absolutnie doprowadzić do destrukcji Twojego układu immunologicznego, jak i całego Twojego zdrowia. Jeżeli chcesz mieć wyższy poziom testosteronu, po prostu musisz być bardziej odporny na stres i być może tutaj z pomocą Ci przychodzi trening oddechowy. Metoda numer osiem. Jeżeli chodzi o podwyższenie poziomu testosteronu, co jest związane z, jakby nie było, z seksem, pamiętaj, aby uprawiać seks regularnie. I tutaj chciałbym obalić pewnego rodzaju mity związane z tym, że na przykład piłkarze przed ważnym meczem dokonują albo przynajmniej teoretycznie powinny dokonywać abstynencji seksualnej wynoszącej co najmniej dwa czy trzy tygodnie. Tak samo jeżeli chodzi o e, fighterów. Otóż okazuje się, że abstynencja seksualna, która wiąże się z tym, że po prostu nie dochodzi do ejakulacji, czyli mówiąc wprost wytrysku, jest czymś, co absolutnie może podnieść Twój poziom testosteronu nawet do poziomu stu czterdziestu procent.
stu procent.
Nawet. Natomiast jeżeli chodzi o abstynencję seksualną powyżej jednego tygodnia, nie ma to absolutnie żadnego pozytywnego, a tylko i wyłącznie później już negatywny wpływ. Jeżeli chodzi natomiast o samą um, abstynencję seksualną, no cóż, powiedzmy sobie szczerze, że po um, stosunku seksualnym, w zasadzie dwadzieścia cztery godziny po stosunku seksualnym, w przypadku osoby dorosłej, mamy do czynienia z całkowitą regeneracją hormonów seksualnych i podniesieniem ponownym poziomu testosteronu.